Dzisiaj rozwiążemy sobie takie zadanie tekstowe z układu równań. Takie zadanie odnośnie wieku. No i zobaczmy na treść zadania. 5 lat temu córka była 7 razy młodsza od mamy. Za 20 lat mama będzie 2 razy starsza od córki. No to na początek musimy sobie ustalić dane, czyli powiedzmy sobie, że x to będzie wiek z córki. Oczywiście może być c na przykład, ale niech już będzie x, x wiek córki i y wiek mamy. Czyli już mamy ustalone, o co nam chodzi. Weźmy sobie tutaj. No i teraz przeanalizujmy sobie, co wiemy. Mamy sobie wiek córki i mamy wiek matki, czyli napiszmy sobie, tutaj mamy córkę, tutaj mamy matkę. Na razie oczywiście to nie jest równe, ale na razie tak sobie napiszemy, żeby jakoś zacząć. Czyli mamy sobie wiek córki, mamy wiek matki. I teraz 5 lat temu, i teraz tak, co było 5 lat temu? Jeśli córka ma w tej chwili, aha właśnie, bo tutaj ten x wiek z córki to oczywiście wiek córki teraz, tak samo y wiek mamy, to wiek mamy teraz, w tej chwili. Natomiast 5 lat temu to córka miała x odjąć 5 oraz matka też miała y odjąć 5. I weźmy sobie to w nawiasy. Zaraz powiem dlaczego. Bo mamy informację, że 5 lat temu córka była 7 razy młodsza od mamy. Czyli musimy gdzieś dać siódemkę, żeby to się wyrównało, tak? I teraz pytanie, czy my damy tą siódemkę przed tutaj po lewej stronie, czy po prawej stronie? Córka jest na pewno młodsza, więc żeby się wyrównało, no to musimy tą siódemkę dać przy córce. Nie? Jak wtedy jakiś taki mały wiek pomnożymy razy 7, to będzie równy ten wiek matki. No i teraz ten nawias właściwie tu nie jest potrzebny, się okazuje, jak już wiemy, że to będzie ta siódemka w tym drugim. No dobrze, no to zobaczmy, co będzie za 20 lat. I znowu tutaj sobie mogę napisać x równa się y. Oczywiście to nie jest żadne równa się, ale tak zaczniemy sobie, żeby jakoś zacząć. No i mamy, co będzie za 20 lat, czyli za 20 lat córka będzie miała x plus 20, a matka będzie miała y plus 20.
I teraz mamy informację, że mama będzie dwa razy starsza od córki. I teraz gdzie to dać tą dwójkę? Cały czas wiemy, że mama jest starsza, więc raczej córka musi nadrobić, czyli musimy podwoić wiek córki razy 2, czyli tutaj bierzemy, tak, wiek córki podwajamy razy 2 i wtedy się wyrówna do wieku matki, czyli będzie wiek równy. No i teraz już mamy prosty układ równań do rozwiązania, no to sobie może rozwiążmy. Czyli no, wymnażamy sobie ten nawias tutaj, ten 7x, prawda, czyli będzie 7 razy x odjąć 35, ponieważ 7 razy 5 to 35, a tutaj przepisuję y minus 5. A na dole 2x dodać 2 razy 20 to będzie 40 i równa się y plus 20. Tak, czyli to jest ten już pomnożone te nawiasy. Dobrze, no to co tutaj dalej możemy zrobić? 7x, tutaj mamy y. Może wyznaczmy sobie y w tym pierwszym, no bo metodą przeciwnych współczynników w sumie można by, no bo te y tu by się zredukowały, ale dobra, wyznaczmy sobie normalnie metodą podstawiania, czyli tą piątkę przeniesiemy na drugą stronę ze zmienionym znakiem, czyli będzie 7x odjąć 35, dodać 5, bo przenosimy, równa się y. A na dole też sobie możemy uprościć, to będzie 2x plus 40 minus 20 równa się również y. A i skoro w sumie tu mamy y, tu mamy y, no to można sobie przyrównać, prawda? No bo jak podstawimy tego y na dole, to będzie po prostu, że to równanie równa się to równanie, czyli z dwóch równań się zrobiło nam jedno, czyli to równa się to, czyli będzie 7x minus 35 dodać 5 równa się 2x dodać 40 minus 20. Dobra, zredukujmy sobie wyrazy podobne, czyli będzie 7x minus 30. Tak, no bo to nie jest minus 40, no bo jak mamy, ta piątka jest na plusie, tak, czyli będzie minus 30, a tu będzie 2x plus 20.
Teraz x na jedną i liczby na drugą, czyli 7x minus 2x równa się 30 dodać 20, czyli będzie 5x równa się 50, czyli x równa się 10, czyli x to jest wiek córki, obecny wiek córki. No to teraz sobie policzmy wiek matki, na przykład no z tego albo z drugiego, czyli no może z drugiego. Czyli mamy, to wydaje się łatwiejsze, czyli to tego równania użyję, żeby obliczyć y. Czyli x już znam, to jest 10, 2 razy 10 to będzie, już napiszę od razu 20, plus 40 minus 20 równa się y, czyli obecny wiek matki to jest, te dwudziestki się zredukują, czyli obecny wiek matki to będzie 40. Ok, i pamiętamy, żeby napisać taką odpowiedź, że mama ma teraz 40 lat, a córka ma 10 lat. A sprawdźmy w ogóle, czy to działa. Czy 5 lat temu córka ma teraz 10, no to 5 lat temu miała 5, a matka ma 40, to 5 lat temu ma 35. Tak, to jest 7 razy więcej. A za 20 lat, za 20 lat córka będzie miała 30, a matka będzie miała 60, czyli też to jest dwa razy więcej niż córka, czyli się wszystko zgadza.